Kochani, do Euro Trucka powstają najróżniejsze mapy. Powstaje taki Felsbrunn, ale powstają mapy o wiele większe. Na przykład mapy, które mają wielkość 4 Felsbrunów. Mapy, które mają wielkość 8, 16 i więcej Felsbrunów. A co wy na to, jeżeli wam w tym odcinku pokażę, że istnieją mapy, które mają wielkość 256 Felsbrunów? Albo jest mapa, która ma wielkość, i tutaj naprawdę nie żartuję, wielkości 1024 Felsbrunów. Te wszystkie mapy w dzisiejszym odcinku, a ty mordeczko nie zapomnij zostawić łapkę w górę i subskrypcję pod tym filmem, bo naprawdę warto. I reklamki.
Cześć kochani, bo jest taki portal Eneba i tam można kupić sobie gry po totalnej tanioszce, bez przepłacania na Steamie i w sklepie. Dodatkowo znajdziecie tam specjalną kategorię symulatory, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Ja razem z MySocialem robimy tam zakupy i ty też musisz.
Ale spokojnie, spokojnie, zaczniemy delikatnie. Zaczniemy od bardzo fajnej mapy o wielkości 4 Felsbrunów, czyli na przykład Wysokie Brodno. Wysokie Brodno to moim zdaniem jedna z najlepszych polskich map, jeżeli nie najlepsza, ponieważ jest wielkości 4 podstawowych map, czyli 4 Felsbrunów, a naprawdę tam nie ma pustki, tam wszędzie się coś dzieje, mapa jest wykonana bardzo ładnie. Trzeba zwrócić uwagę na jedną ważną rzecz jeszcze przed kolejnymi mapami, że często mapy, które są większe, to nie są tak dokładnie zrobione, brakuje tam jakiejś takiej otoczki, czujecie się dosłownie jakby na pustym polu, a na przykład takie Wysokie Brodno naprawdę żyje i naprawdę jest tam dużo wsi, dużo różnych budynków, drzew i tak dalej, bo wiadomo, jeżeli ktoś ma upiększyć mapę o wielkości jednego Felsbruna, to jest łatwo, ale jeżeli już trzeba upiększyć mapę o wielkości 4 Felsbrunów, to trzeba zwrócić uwagę na wydajność, żeby nie było lagów, a po drugie też, żeby to wyglądało ładniej, trzeba na to poświęcić 4 razy więcej czasu, bo mapa jest 4 razy większa. Ale naprawdę Wysokie Brodno to bardzo fajna mapa. Ma 248 zróżnicowanych pól od 0,1 hektara do 18 hektarów. Naprawdę jest tu bardzo fajnych 5 gotowych gospodarstw. Mapa jest kompatybilna z Season Modem. Czysty log, nie ma żadnych problemów, jest naprawdę sporo lasów i te lasy są wykonane bardzo fajne. Tam ogólnie był wykonywany taki presezon do Farmingowej Masakry 2 na Wysokim Brodnie, no i powiem wam, że całkiem spoko sobie radzi, ale taka mapa na 16 graczy to słabo. Na 5, 6 jak najbardziej, może 7, 8, ale już na 16 graczy ta mapa już powoli nie wyrabia. Kolejne miejsce to też mapa o wielkości 4 Felsbrunów, jest to mapa MVP19. MVP19 to mapa, która raczej jest przeznaczona na duże maszyny, bo Wysokie Brodno jest przeznaczona naprawdę na wszelkie maszyny, naprawdę takie zróżnicowane pola pozwalają grać i na 30, i na dużych John Deere'ach, a tutaj raczej tylko duże John Deere'y. Ale też na krajobraz naprawdę nie mogę tutaj narzekać, nie ma tutaj takich pustych terenów, cały czas się coś dzieje, jest dużo fajnych lasów, jest wszędzie dużo drzew, budynków, wsi i różnych takich mini miasteczek.
No ale pola są ogromne, bardzo nierównomierne, więc tam trzeba będzie już pomyśleć, jak puścić pracownika albo w ogóle go nie puszczać. No naprawdę jest dużo ciekawych terenów, są duże fajne jeziorka, są duże fajne łąki. Naprawdę mapa jest przeznaczona i na taką farmę typowo zbożową, i na farmę typowo ze zwierzątkami. Bardzo polecam, nie możecie nie pobrać tej mapy, a my lecimy sobie już do miejsca kolejnego, gdzie mapa będzie o wiele większa. A jest to mapa o wielkości 16 Felsbrunów. Dobrze słyszycie? Jest to mapa Wild West. No ta mapa to tak jak właśnie mówiłem, to już jest mapa bardzo duża, posiada duże pola i kwadratowe, więc możecie sobie tam standardowo puszczać sobie pracowników, nie ma z tym problemu, ale no już takie sprawy jak przytulność na mapie, takie coś, czy na tej mapie się coś dzieje, czy się nic nie dzieje, czy coś tam jest, czy tam czegoś nie ma. No tak lipa wam powiem, naprawdę lipa no. Nie ma tam już na przykład jakichś wsi wielkich, ta mapa już nie jest taka przytulna, no już widać, że ten teren ogromny wszedł autorowi w głowę, no i już po prostu nie miał czasu albo po prostu chęci, żeby tyle terenu upiększyć. No i znajdziecie tam naprawdę dużo takich pustych pól. Jednak mapę naprawdę polecam, ponieważ jeżeli na przykład lubicie sobie pograć na ogromnych maszynach i zrobić sobie taki typowy PGR tylko na John Deere'ach, Case'ach i takich nowych, nowych New Hollandach, to naprawdę mapa niezastąpiona. Bardzo fajnie wykonana pod względem technicznym, nie ma żadnych bugów i tak dalej, i laski tam znajdziecie, i jakieś tam pola, i tereny, gdzie jest trawa, naprawdę super, super, super mapa. Jest od takich totalnych maniaków, nie wiem jak nazwać tych ludzi, jest mapa Teksasu w skali, nie wiem jakiej, ale jest odwzorowana część Teksasu w Farming Simulator 19. Ta mapa ma wielkość 64 Felsbrunów. Bardzo dobrze, bardzo dobrze słyszycie, naprawdę 64 Felsbrunów. I ta mapa już naprawdę w porównaniu jeszcze do poprzedniej, ta mapa jest jeszcze bardziej gorzej wykonana, naprawdę jeszcze mniej ma takich szczególików i tak dalej. Większość terenów jest tworzonych prosto z generatora, jest tam bardzo mało obiektów, ale mapa nadal działa. Nadal jest tam zrobione kilka pól, kilkadziesiąt, nadal są jakieś punkty skupu, nadal ta mapa jakoś żyje i powiem wam, że nadal tam po tej mapie da się jeździć, da się kosić, da się orać. Mapa jest ogromna. Jak ja próbowałem na przykład przejechać z punktu A do punktu B, to się jedzie czasami jak w Eurotrucku. Jedziesz, jedziesz, jedziesz i jedziesz. Naprawdę mapa dla takich totalnych hardkorowych graczy farminga. Bardzo polecam na przykład sobie zrobić największe pole na tej mapie pługiem dwuskibowym. Naprawdę polecam, spróbujcie. Jak ktoś to zrobi, to jest u mnie na odcinku od razu. Ale mapa z miejsca pierwszego to jest coś naprawdę mega fajnego, bo mapa ma wielkość 1024 podstawowych map, czyli na przykład takich 1024 Felsbruny na jednej mapie. Tylko ta mapa już w ogóle nie ma nic. W sumie na tej mapie jest sklep, na tej mapie jest jeden punkt skupu i cała mapa jest zasadzona w burakach cukrowych, więc w sumie na niej nic bardzo nie porobicie. Ale fajne doświadczenie, możecie sobie tam wbić i spróbować na przykład pick-upem przyjechać z punktu A do punktu B. Ja się po kilkunastu minutach znudziłem i wyłączyłem, a nawet nie byłem w połowie trasy, więc Wow, naprawdę możecie na przykład tą mapę pobrać i później sobie ją przeedytować, przerobić. Ja sobie nie wyobrażam, ta mapa jest tak ogromna i tak zrobiona. Ona jest naprawdę... Jak ktoś wykopie te wszystkie buraki cukrowe, to mogę mu pocałować nogi, naprawdę, mogę, bo ja nie wiem, czy to jest wykonalne. Ja nie wiem, gdzie w ogóle autorzy takich map są w stanie postawić sobie granice, czy na przykład postawią sobie granicę na, nie wiem, na, że podstawowa mapa, że na przykład mapa będzie miała wielkość 4000 firstbrunów, 10 000 firstbrunów i tam naprawdę nie ma lagów. Tam naprawdę nie ma lagów. No tyle też, że nie ma budynków i drzew i niczego. Ale na przykład jeżeli wbijecie na mojego Discorda, to możecie zgarnąć bardzo fajną mapę znowu odwzorowującą Amerykę, która odwzorowuje północną Dakotę. I ta mapa ma wielkość 256 Felsbrunów, więc bardzo was zapraszam do tego, żebyście wbijali na mojego Discorda i zgarnęli bardzo fajny bonusik. Zapraszam! To już wszystko w dzisiejszym odcinku, a ty, mordeczko, napisz w komentarzu, czy raczej wolisz taką mapę, taki Felsbrunik albo mapę o wielkości Felsbrunika, czy raczej, mordeczko, wolisz sobie pobrać mapę o wielkości, załóżmy tam, nie wiem, 64 Felsbrunów albo 1024 Felsbrunów. Napisz mi koniecznie w komentarzu, czy na przykład chciałbyś, żeby na przykład były mapy w przyszłości farmingu robione takie ogromne, czy raczej wolisz, żeby były robione takie malutkie. Albo też napisz, na jakiej największej mapie zagrałeś, albo jaką modyfikację pobierzesz. Zostaw koniecznie subskrypcję na moim kanale, naprawdę ludzie, to jest bardzo ważne, bo bardzo mało osób subskrybuje mój kanał, którzy mnie oglądają, a mam nadzieję, że będą mnie subskrybowali, w sensie ta większa ilość ludzi. I zostawcie łapkę w górę, żeby film gdzieś tam nie spadł na dole i nie usłyszeli. Możesz też, mordeczko, wysłać ten film do swojego ziomeczka, co nie? Żeby też mu powiedzieć: mordo, patrz, jakie są ogromne mapy w farmingu. A jeżeli to wszystko zrobisz, to bijaj też na mojego Discorda, żeby zgarnąć bonus i bijaj na mojego Facebooku, na moją facebookową grupę Kuchenna Flota mysocial 24 i na mojego Instagrama mysocial24. To wszystko, dziękuję, lecę, elo!